Witam na pierwszym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym filmie przedstawię wam darmową paczkę z, na lobby z serwera anarchia kropka G G. Aby pobrać tą paczkę, musicie wejść na Discorda, a ja zapraszam was do prezentacji paczki. Dobra, więc jak wiecie, przedstawię wam całą tą paczkę. Jakbyście się zdziwili, dlaczego na poczekalni pisze zero osób, to dlatego, że jest to spowodowane tym, <clears throat> że placeholder obsługuje tylko to na BungeeCordzie. Jeżeli chodzi też o to, to macie tutaj informację, kto zrobił tą paczkę, jak i usunąć ten hologram. A, a więc zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli od bossbarów. Macie dwa typy bossbarów, czyli ja, że, czy może, wiecie, że możecie zostać administratorem oraz czy wiecie, e, może czy wiecie, oraz przez stronę. Następną rzeczą są automessage, czyli tutaj macie te wszystkie trzy wiadomości, bo są tylko trzy ustawione. Kolejną rzeczą są tryby, macie tutaj Anarchię S M P, Boxa, OneBlocka i <clears throat> kolejną rzeczą są przede wszystkim rangi, ponieważ jeżeli chodzi o rangi, to macie tak. Macie takie rangi, macie admina, gracza, rangę G G po prostu, czyli właściciela, G V I P-a, head admina, moderatora, pomocnika, S V I P-a i V I P-a.